Rozmowa poranka.
Prawie czternaście minut po godzinie ósmej w studiu Radia eM arcybiskup Wiktor Skworc, metropolita katowicki. Szczęść Boże.
Szczęść Boże, witam radiosłuchaczy, witam panią redaktor.
Księże arcybiskupie, yy, Tomasz Terlikowski na Twitterze napisał: warto też uświadomić sobie, że dla oceny zasług księdza Franciszka Blachnickiego to, jaką śmiercią zginął, nie ma znaczenia. W kontekście informacji o otruciu, która została podana na konferencji prasowej w ostatni wtorek, ksiądz arcybiskup zgadza się z tym twierdzeniem, że, że to, jaką śmiercią zginął sługa Boży ksiądz Franciszek Blachnicki, rzeczywiście nie ma znaczenia?
No nie mogę się z tą opinią zgodzić, podobnie z innymi opiniami, które się pojawiły właśnie w sprawie wyników śledztwa dotyczącego śmierci księdza Franciszka Blachnickiego, bo to nie tylko pan redaktor, ale również inne osoby takie opinie wypowiadają, a wydaje mi się, że jest to sprawa znacząca. Pamiętajmy, co znaczy w Kościele katolickim męczeństwo, co znaczy życie swoje dać. I kiedy patrzymy na życie księdza Franciszka Blachnickiego, to możemy powiedzieć, że właściwie była to droga krzyżowa, która się rozpoczęła jeszcze w czasie okupacji hitlerowskiej. On był właściwie męczennikiem dwóch systemów. Ten system hitlerowski też go osadził w, w obozie koncentracyjnym, we więzieniu. Wiadomo, potem tutaj był we więzieniu w Katowicach, to jego nawrócenie, ale potem, kiedy patrzymy na jego życie po święceniach kapłańskich, to rzeczywiście była jedna wielka droga krzyżowa, która była właśnie bardzo powiązana z jego działalnością, z jego aktywnością, z jego naśladowaniem Chrystusa. On po prostu codziennie brał swój krzyż i Chrystusa naśladował, służąc Chrystusowi, ale także człowiekowi, no podejmując te wspaniałe dzieła, w tym Ruch Światło Życie, Domowy Kościół, Krucjata Wyzwolenia, to wszystko, co służyło właśnie wyzwoleniu człowieka w imię Chrystusa, w imieniu Chrystusa.
Mówi się, że ksiądz Franciszek Blachnicki swoimi działaniami przełamał monopol partii komunistycznej na wychowywanie młodzieży w Polsce. I to jest ta jedna z jego niebagatelnych zasług, że pokazał, jak Kościół może brać pod opiekę młodych ludzi.
Znaczy ówczesna władza, znaczy myślę o tej władzy komunistycznej w Polsce, ona bardzo nie, nie tolerowała ludzi, którzy mieli wpływ społeczny, a niewątpliwie ksiądz Franciszek Blachnicki miał bardzo szeroki wpływ społeczny i on kształtował postawy szczególnie młodych ludzi i to było dla władz denerwujące. Ja sam pamiętam, bo prowadziłem oazy Ruchu Światło Życie w czasie wakacji, kiedy trzeba się było ukrywać, kiedy były różnego rodzaju trudności, mandaty, prześladowania. No to myśmy byli uczestnikami tego, tych wydarzeń, ale powiedzmy sam założyciel, on był, ciągle był napiętnowany, ciągle był szkalowany, ciągle był krytykowany, ciągle był inwigilowany i ciągle był prześladowany. To musimy sobie powiedzieć. A tym ostatnim etapem, który jego życia, to był Carlsberg, tam się znalazł, pamiętajmy, nie z własnej woli, bo stan wojenny ogłoszony w Polsce nie pozwolił mu wrócić, ale tam też był właściwie inwigilowany, tam posłano ludzi, którzy mieli go inwigilować, no i ostatecznie ktoś, ktoś podjął decyzję, że należy tego człowieka wyeliminować z życia społecznego.
No właśnie, co to odkrycie I P N-u oznacza w kontekście procesu beatyfikacyjnego? To znaczy, czy ono w ogóle będzie miało wpływ na, na to, co będzie się dzia- działo dalej?
Niewątpliwie, pani redaktor, tak się składa, że ja już w dykasterii do spraw świętych w tej sprawie rozmawiałem tak wstępnie z pytaniem, co będzie można zrobić, jeśli śledztwo wykaże, że jednak ksiądz Franciszek Blachnicki został zamordowany, został otruty, no to jest jakaś szansa na zmianę kwalifikacji prowadzenia całego procesu. Tak się składa, pani redaktor, że ja w poniedziałek przez kilka dni będę w Rzymie i niewątpliwie będę w kongregacji w dykasterii do spraw świętych i będę się informował, co możemy zrobić, jakie kroki należy podjąć, żebyśmy lege artis działając kontynuowali po prostu proces beatyfikacyjny sługi Bożego księdza Franciszka Blachnickiego, bo na tym pasterzowi Kościoła katolickiego nie może nie zależeć, bo to był kapłan diecezji katowickiej i należał do naszej rodziny, do naszej rodziny diecezjalnej i my mamy obowiązek teraz pokazać go całemu Kościołowi właśnie w blasku świętości, tym bardziej, kiedy potwierdziła się, potwierdziły się te pogłoski, że zmarł śmiercią męczeńską, został otruty.
Bardzo często w kontekście właśnie tej śmierci męczeńskiej, tego otrucia pojawia się nazwisko małżeństwa Gontarczyków. Gdybyśmy mogli krótko przypomnieć, kim były te osoby. To było małżeństwo, które pojawiło się w Carlsbergu, jak się oka- może okazać, nieprzypadkowo.
To byli prawdopodobnie spadochroniarze posłani po prostu do Carlsbergu, żeby tam księdza Blachnickiego inwigilować, no żeby pewnie też wykonywać pewne rozkazy, ale nie do nas należy, nie mamy kompetencji, żeby tutaj rozstrzygać kto konkretnie, dlatego że po prostu śledztwo pewnie trwa i my się dowiemy, bo ktoś zlecił, ktoś wykonał, ale śledztwo w tej sprawie trwa i pewnie kiedyś dowiemy się, bo będzie, będą pewnie te wyniki śledztwa podane do wiadomości, bo jeśli mamy do czynienia ze zbrodnią, z zabójstwem człowieka, no to ktoś za to jest odpowiedzialny i odpowiedzialność powinien ponieść.
Ja już księdza arcybiskupa o to pytałam, ale muszę jeszcze raz zapytać w kontekście właśnie tego odkrycia, że, że było otrucie. Myśli ksiądz arcybiskup, że, że uda się wyjaśnić tę sprawę do końca, albo przynajmniej tak, żebyśmy mnie, mieli lepszą wiedzę na temat tego, tych ostatnich dni księdza Franciszka Blachnickiego?
No, pani redaktor, niedawno temu w katedrze modliliśmy się o jego beatyfikację. Od jego śmierci minęło trzydzieści sześć lat. Dużo czasu, ale ten upływ czasu jednak nie spowodował tego, że nie można było dojść do ostatecznej prawdy, bo dzisiaj mamy inne techniki, pewnie działają specjalistyczne laboratoria, które potrafią wykryć truciznę, wykryć substancje, którymi został otruty. Myślę, że przy należytym, należytej pracy prokuratury, bo to jest zadanie prokuratury, to będziemy też mogli poznać prawdę o śmierci księdza Blachnickiego w tym znaczeniu, że dowiemy się, kto był sprawcą. Bo niewątpliwie takim sprawcą y, moralnym to był cały system, który wtedy panował. Pamiętajmy, to był rok osiemdziesiąty siódmy. Y, P R L się kończyło, a jednak służby działały i ksiądz Blachnicki jest właśnie ofiarą jeszcze aktywności tych służb.
Wspomniał ksiądz arcybiskup o pielgrzymce do Watykanu. W poniedziałek jest wyjazd. To będzie wyjątkowa pielgrzymka, ponieważ zbliżają się, zbliża się pierwsza rocznica dwóch katastrof górniczych. Katastrofy w kopalni Pniówek i w kopalni Zofiówka. Tam zginęli górnicy. Siedmiu jest nadal uznawanych za zaginionych, ci, którzy zginęli w, w kopalni Pniówek. Wdowy i sieroty po tych górnikach będą uczestniczyć w tej pielgrzymce. W poniedziałek wylot. Organizuje to Jastrzębska Spółka Węglowa wspólnie z Caritasem Archidiecezji Katowickiej.
Tak, pani redaktor, ja chciałem wrócić do tego wydarzenia, jakim była Barbórka ubiegłoroczna, właśnie odprawiana w Pawłowicach, w Kościele Podwyższenia Krzyża, tam gdzie istnieją, istnieje kopalnia Pniówek, gdzie właśnie górnicy są pod ziemią. I w czasie tej mszy świętej modliliśmy się za tych poległych górników, ale potem po mszy świętej było spotkanie właśnie z wdowami tych górników, którzy polegli, którzy też jeszcze spoczywają pod ziemią. I wtedy tam zrodziła się myśl pielgrzymki do Rzymu. Ta pielgrzymka w tej chwili nabrała już bardzo konkretnych kształtów i wiem, że te kobiety bardzo Chcą pojechać do, do Ojca Świętego, chcą odbyć tę pielgrzymkę do, do Rzymu, żeby właśnie tam pomodlić się i pewnie doznać, czy nawet usłyszeć słowa pociechy, przytulenia, bliskości ze strony Ojca Świętego. Z taką nadzieją nastawiamy się właśnie na tą audiencję i na to spotkanie z papieżem Franciszkiem w nadchodzącą środę w Watykanie. Zresztą będziemy pewnie o tych sprawach potem jeszcze mówili czy relacjonowali.
To tu postawimy na razie kropkę. W takim razie bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Moim gościem był arcybiskup Wiktor Skworc, metropolita katowicki.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego. Dziękuję bardzo.
Radio eM sto siedem i sześć F M.